Pewnie zadajecie sobie pytania, dokąd zmierzamy, skąd przybyliśmy, czy Ziemia kiedyś może zostać zniszczona, czy czeka nas apokalipsa? piętnastego lutego dwa tysiące trzynastego roku o godzinie dziewiątej czasu lokalnego nad górami Ural widoczne było przerażające zjawisko. Mieszkańców Czelabińska, Kurgania, Orenburga i Magnitogorska obudziła seria silnych eksplozji, której towarzyszył przeraźliwy huk i oślepiający błysk światła. Tak relacjonował to jeden ze świadków. Meteor, który spowodował całe zamieszanie, doprowadził do tragedii setek osób. Tego samego dnia ma dojść do jeszcze istotniejszego zdarzenia. O godzinie dwudziestej czasu polskiego ogromna planetoida o nazwie dwa tysiące dwanaście D A czternaście niemalże otrze się o Ziemię. Przedstawiciele agencji kosmicznych dementują wiadomość, jakoby zdarzenia te miały być powiązane. Czy te zdarzenia są powiązane, czy może chodzi o coś więcej? Apokalipsa świętego Jana mówi: i pierwszy zatrąbił, a powstał grad i ogień pomieszane z krwią i spadły na ziemię. W dniu jedenastego lutego bieżącego roku świat obiegła wiadomość, że papież Benedykt szesnasty rezygnuje z pełnionej funkcji. Konklawe stanie przed niezwykle trudnym wyborem nowej głowy Kościoła. Ich decyzja może wpłynąć na dalsze losy naszej cywilizacji. Głównymi kandydatami na papieża są kardynałowie z Czarnego Lądu. Już Nostradamus, uznawany za największego z twórców przepowiedni, pisał o papieżu o skórze oliwnej, który będzie ostatnim z papieży. Wcześniej dochodzi do jeszcze wielu innych zdarzeń, które nie pozostawiają nam złudzeń. dwudziestego siódmego stycznia jeden z gołębi wypuszczonych przez papieża Benedykta szesnastego został zaatakowany przez mewę. Skąd wzięła się mewa w centrum Rzymu? Czy to coś oznacza? dwunastego lutego, dokładnie w dniu ogłoszenia abdykacji papieża Benedykta szesnastego, w Bazylikę Świętego Piotra uderzy piorun.
Czy wszystkie te zdarzenia są powiązane? Czy czeka nas koniec naszej cywilizacji? Czy Majowie w swojej przepowiedni pomylili się tylko o kilka miesięcy? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Zawsze powinniśmy być przygotowani na nieuniknione.